Witam wszystkich, to w kolejnym odcinku Zagrajmy właśnie Nuclear Throne. I powiem tak szczerze, że chyba nawet mój sprzęt jest przeciwko mnie, bo tak sobie nagrywałem już kolejny odcinek do mojego zapasu, żebyście mieli właśnie odcinki na, na, na święcie, żebyście mieli co oglądać. Crash! System mi się wykraszował, że zabrakło jakiegoś klucza, page fault, coś tam, coś tam. Złośliwość po prostu, złośliwość. Mam nadzieję, że teraz już mi się tak nie stanie. Jeżeli mi się stanie, no to niestety chyba nie będę mógł zrobić żadnego zapasu. I mamy tutaj tą broń. Nie wiem, czy ja teraz przypadkiem nie będę mógł sobie odblokować złotej broni dla tej postaci. No właśnie, to jest dobre pytanie. Więc dlatego bym sobie poszedł. Nie, to nie jest fajne. To jest fajne, to jest mega fajne. Życie jest zawsze fajne. Zawsze. Dobra, lecimy po prostu z nimi na dół. Muszę pamiętać, że ja mam tą fajną umiejętność, że oni tutaj będą stali w tym. czternaście ten, dobra, fantastycznie. Okej. Okay. No łatwo to to nie jest. Okej. Mega. Hmm, tylko teraz dojść z tą bronią na ten adekwatny poziom. I jeszcze przejść tam ten poziom. On nie jest łatwy. Ten poziom nie jest totalnie łatwy. Tak? Przeżywalny zawsze w porządku. Aha. Ja nie, nie zabijam ich nawet na strzała. Okej. Dobra. Dobra, lecimy niżej. S M G. Nie, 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 ja uparcie będę dążył do tego, żeby sobie otworzyć tamten e, świat i żeby sobie... Nie jestem do końca pewny, czy to tak działa, nie? Ale chciałbym sobie otworzyć tamten świat, przejść go i odblokować sobie złotą broń. Że będę mógł sobie, będę miał większe... Kot mi tutaj drapie. No właśnie.
No, żebym sobie mógł potem wybierać, nie? Z jaką broń bym chciał zaczynać. Kurde, tam więcej was. Dobrze, że cały czas zostaje ten... E, bełty. Dobra. Po cholerę mi tutaj wlazłeś. To jest po prostu mój kot, nie? Wlazł. O nie, muszę wyjść. Eee, no ale za niedługo w kwietniu, to już będę mógł sobie naprawdę spokojnie usiąść, usiąść, nie będę musiał go tutaj zamykać. To albo to. Chyba to weźmiemy. Mm. Ajajaj. Mhm, mhm. Trzy razy. Dobra, nieważne, nieważne, lecimy dalej. W dalszym ciągu mi się zdarza takie głupkowate błędy tutaj robić, że to jest po prostu... Dobra, laserowy pistolet, lecimy po prostu z nimi. Weź energii. Energii. A to już wszystko? Dobra, zapomina mi się, że tutaj jest naprawdę bardzo łatwo. Okej. Okay. Dobra, idziemy po prostu dalej. Nie przejmujemy się niczym. Dobra. Slugger. Dobra. Energia, energia. Dobrze, że nam energię cały czas podlatuje, to będziemy mogli się pobawić tym laserowym gnatem. Mhm. Prawie level, no. To jest mega spoko. I weźmiemy póki co to. Dobra. Okej. Dobra. Uff.
Dobra, tylko że niestety czy stety. Machine gun. Nie mamy żadnej broni wręcz. Nic. Ale mamy dwadzieścia energii. Więcej. Ej, teraz szczury, co? O, popatrzcie, jak fajnie się trafiło. Te dwie umiejętności są naprawdę bardzo okej. Są lepsze umiejętności, które bardziej pożądam, tak szczerze. Cholera. Bo też one tutaj mogą przejść bez problemu. Nawet nie zauważyłem tamtego. Serio. Nie wiem, kątem oka. Pierdzielony dres. Dobra. Czy mi głównie leci amunicja e, do tego, co ja posiadam? Chyba tak. Nie, energii. <coughs> Mam za mało, przepraszam. Dobra, mega. Mm, to jeszcze nie wszystko, kurde, no niby mam fajne tutaj bronie. Znaczy już prawie, że mam. Machine gun to mi się raczej nie przyda za nic. Tutaj szczurek już za mnie biegł. I to jeszcze nie wszystkie. Okej. No niestety to nie jest jakaś lepsza broń, którą by się naprawdę opłacało wymienić. To jest mega fajne. Wprowadza naprawdę mega dużo chaosu. Okej. Dobra. Dobra. Mega. Auto shotgun. Mm, dobra, przemyślmy, przemyślmy sobie to. Co by tutaj zrobić? Na pewno tutaj sobie zeskoczymy na dół. No niestety sobie nie odblokujemy z tej broni. Chyba musiałbym każdą postacią dosłownie do tego świata iść, no. Zresztą coś tam pisaliście, ale skleroza boli. Zresztą ostatnio mam urwanie głowy. Zresztą kiedy ja ostatnio nie mam. Dobra.
A ja mnie wkurzyłem ci, ci snajperzy. Dobra. To jest jakiś dobry przyczółek. Mógłbym sobie pozwolić. Nie! Halo policja. Nic na mnie nie macie. Proszę mnie nie zabijać. O kurde, tutaj był jakiś bardziej przypakowany typek. Okej, miałem do wyboru ten albo ten teleport. Mm, więcej amunicji, większa ten. Powiedzmy, że więcej amunicji z tego wszystkiego już bym wolał. Ciekawe, czy coś tutaj można znaleźć innego. Chyba tak. A... No, H P drop, speak czas, no. Mm. Chyba wezmę to po prostu, no. No i sobie wziąłem. A, jedenaście minut, dobra, to nagrywamy dalej. Nie będę wrzucał aż takiego krótkiego odcinka bez przesady. Jakoś mi tutaj nie podeszło. Okej, mamy już adekwatniejszą broń, co mnie bardzo cieszy. Lecimy niżej. Verificate. Dobra. Maksymalna ilość amunicji, co? Mamy jeszcze lepszą broń. I popgun. Popgun mnie raczej nie interesuje, wolę ten machine gun. On zadaje większe obrażenia. Przynajmniej mi się tak zdaje. No. Dobra. Dzień dobry. Dobra, zaczniemy niżej i... O, raczej... E, nic, nic takiego. Spróbujmy to. Jak te pociski mają troszeczkę, troszeczkę wolniej lecieć. Slugger. No i lecą wolniej.
Dobra. Kolejne trzydzieści dwa. Ach. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. To już mi tutaj rozbił. Trzeci poziom, fantastycznie. Niestety nie mamy adekwatniejszej broni, ale mamy adekwatniejsze umiejętności. Na razie bierzemy to, żeby szybciej dojeżdżać przeciwników. To jest, co jest naprawdę bardzo ważne. Okej. Dobra. sześćdziesiąt cztery amunicji, jakoś to leci. Z czego? Ty na mnie tutaj wleciałeś. Nawet nie zauważyłem. Serio go nie zauważyłem. To było naprawdę złe. Dobra, ale bierz te punkty doświadczenia. Że nic z tym faktem nie robisz. No niestety to nie jest jakaś broń. Dobra. Dobra. Pięć. Dobra. Prawie, żebym tam pocisk wleciał. Bym wróci, bym wrócił do punktu wyjścia. Okej. Kolejna amunicja. Dobra, mega dużo. Crossbow. Bez dwóch zdań bierzemy. No to jest... Um, kusze są w tej grze naprawdę O P. Nie ma nic. Tutaj na dole. Ja pierdzielę. Jeden taki kruk sobie podleciał tam. Dupa, weź go potem szukaj. Regeneracja. Okej. Okay. Trzeba zbierać, trzeba zbierać amunicję. Wolę to rozsadzić, żeby mi potem nie wybuchło na, na twarzy. Okej. Dobra. Mm. Pierdzielony dres. Przestańcie się na mnie czaić. Naprawdę, przestańcie. Nic złego nie zrobiłem. Chyba. <laughs> Minigun. Że to tak cholernie szybko zużywa tą amunicję. Z chęcią bym spróbował, ale to tak szybko zużywa tą amunicję nieszczęsną.
Okej, prawie, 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 że. No i prawie, że level. Okej. Dobra, on jest sam, to mi się uda tutaj już. Powinno mi się udać tutaj trochę po... Pierdzielony teraz znowu. Okej. Dobra, ale mi się uzdrowili, co? Mamy Slagera najzwyklejszego, shotguna. No nic adekwatniejszego. Kompletnie nic. Już wolę z tego wszystkiego to brać. O kurde. Hmm. Dobra. Maksymalnie się znowu skupiam. Ale coraz adek, coraz... Mam wrażenie, że coraz fajniejsze już mi te odcinki wychodzą. Jednak ja trochę posiedziałem samemu, trochę pogarniałem. Flame Shotgun. Dobra. Wolę chyba te dwie bronie niż tamtą. Tamta może ma dużo amunicji, ale ta amunicja bardzo szybko schodzi i nie są wprost proporcjonalne do obrażeń, jakie zadajemy, tak? Hmm. Dobra. Mamy powtórkę z ten rozrywki, co? Dobre umiejętności, dobry zasięg do łopaty. Może znowu mi się uda dojść i tak dalej. To sobie strzelaj. Okej. Okay. Za bardzo się cisnę. Dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku, więc trzymajcie się ludziska. Na razie.